Dzień dobry, witajcie, cześć. W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus prosi apostołów o przeprowadzenie czegoś, co dzisiaj nazwalibyśmy sondażem, sondażem opinii publicznej. Pyta się apostołów, za kogo ludzie go uważają. No i tam apostołowie mówią wyniki sondażu, a więc część uważa Jezusa za Jana Chrzciciela, inna część za Eliasza, inni jeszcze za jakiegoś innego proroka, ktoś inny za niezwykłego człowieka. I w końcu Jezus pyta się, okej, a za kogo wy mnie uważacie? I Piotr w imieniu apostołów mówi, my uważamy, że ty jesteś Mesjaszem Bożym. Właśnie, Mesjaszem. Mesjaszem, czyli namaszczonym Duchem Świętym. Kiedy jesteśmy dziećmi, a przecież część z was, która to słucha, jest dziećmi, mamy takie marzenia, zwłaszcza chłopcy, o tym, żeby być silnym wodzem, niepokonanym wodzem, takim królem, który wspaniale zarządza, który pokonuje wszystkich wrogów i pomaga wszystkim ludziom. Jest taki niezwyciężony. Może to są bardziej marzenia chłopców, dziewczynki pewnie, pewnie myślą bardziej o tym, żeby być księżniczkami, które, które wokół siebie czynią dobro. Ale te marzenia, zarówno u chłopców, jak i u dziewczynek, a przecież te marzenia nie dotyczą tylko małych dzieci, też i my, ludzie dorośli, marzymy o jakiejś osobie, która będzie sprawiedliwa, silna i zapewni nam bezpieczeństwo. I można powiedzieć, że Mesjasz, Mesjasz to jest właśnie ktoś taki, kto po prostu zapewnia nam wszystkim bezpieczeństwo. To jest osoba, która nas chroni i która niezawodnie prowadzi nas do Królestwa Bożego. Przyznam wam się, że dawno, dawno temu, w dziewięćdziesiątym szóstym roku, uczestniczyłem w takim spotkaniu modlitewnym prowadzonym przez ojca Emiliano Tardifa, już nieżyjącego, który otrzymał od Pana Jezusa potężny dar uzdrawiania.
I gdziekolwiek Emiliano Tardif jeździł po świecie i prowadził spotkania modlitewne, tam poprzez jego posługę przychodził Jezus i uzdrawiał chorych z różnych chorób. Niewidomych, głuchych, tych, którzy mieli problemy z chodzeniem, naprawdę rozmaite choroby. I Emiliano Tardif, ojciec Emiliano Tardif zawsze mówił, że to, że doświadczamy uzdrowień, to, że Pan Jezus uzdrawia, że Pan Jezus czyni cuda, to jest właśnie znak, że On jest Mesjaszem. To są znaki mesjańskie, tak? On uzdrawia, On leczy, On przywraca radość. I rzeczywiście, jak ja wtedy byłem w tym dziewięćdziesiątym szóstym roku w Gorzowie Wielkopolskim, na tym spotkaniu było chyba czterdzieści czy pięćdziesiąt tysięcy ludzi, też właśnie miały, miały miejsce cuda. Też byli ślepi, którzy odzyskiwali wzrok, też byli głusi, którzy odzyskiwali słuch, też ludzie wstawali z wózka, też ludzie byli uzdrawiani z rozmaitych chorób. I wtedy, pamiętam, doświadczyliśmy czegoś takiego, że Jezus naprawdę może zmienić życie i to tak namacalnie, że On jest Mesjaszem, On zmienia życie na dobre. I co więcej, obiecuje nam niebo, prowadzi nas do nieba. I dlatego dzisiaj sobie stawiam i wam takie wyzwanie. Poproście Jezusa o jakieś cuda w waszym życiu i w życiu waszych rodzin. Może poproście o cuda w życiu babci, dziadka, poproście o cuda w życiu swojej rodziny, może o cuda w życiu twoich kolegów i koleżanek. Naprawdę prośmy Jezusa o wszystko. On jest Mesjaszem. To nie znaczy, że Pan Jezus spełni każdą naszą prośbę. Tak? Na pewno nie, bo On nie, On nie jest automatem. Ale naprawdę prosić możemy Go o wszystko. Czy On to wszystko spełni? Tego nie wiemy. Raczej wypełnia te prośby, które są zgodne z Jego wolą. Ale jest Mesjaszem. On może czynić cuda. Może zmieniać twoje i moje życie. Dlatego dzisiaj wyzwanie następujące. Yy, przynajmniej raz poproście dzisiaj o jakiś cud, jakieś uzdrowienie, jakąś zmianę w waszym życiu i w, w życiu waszych rodzin. Może, mówię, może babcia, może dziadek, może mama, może tata, może brat, może siostra, może jakiś kolega ze szkoły, może jakaś koleżanka ze szkoły, może ktoś z jakiejś innej organizacji, może jakiś sąsiad. Proście, proście Jezusa o cuda, ponieważ On jest Mesjaszem. I tak samo ja również będę prosił. Dlatego tej wiary w to, że Jezus może zmienić życie moje i życie mojej rodziny, tego właśnie, tej wiary życzę sobie i wam i trzymajcie się.